Siemaneczko, witajcie. Nie wiem, czy coś mam mówić więcej na ten temat. Żeby nie było, tarcza nówki sztuki, oryginał oczywiście z Yamahy. Tak to wygląda. Zbiorniczek pusty. Czemu? Tyle razy mówiłem tutaj i tutaj. Zobaczcie, co się dzieje. Masakra. Jeszcze tak w takim stanie motocykla nie widziałem zaniedbanego. Niestety. No ale jak widać, zdarzają się i takie. Rurka pomalowana jakąś, nie wiem, srebrzanką. I tak rdzewieje. Przykro patrzeć na takie coś nawet. No niestety. Dobra, zobaczymy, jak tam eku. Sprzęt nie odpala w ogóle. Sprzęt prawdopodobnie przyjechał z Anglii. Nie odpala, nie pracuje pompa paliwa. Nie kręci, nie da się wejść w menu w ogóle serwisowe. Ogólnie brak słów. Serwis Yamahy nie zrobił tego. Powiedział, że nie wiem, co powiedzieli. Nie dali rady po prostu i motocykl wyjechał jeszcze chyba w gorszym stanie, jak był u nich. Nie wiem, czy cokolwiek zrobili przy tym motocyklu, czy nie. W każdym bądź razie podobno, że kiedyś jeszcze kręcił i palił. Teraz kręci i nie odpala w ogóle. Nie ma w ogóle śladu nawet po sygnale z pompy, czyli pompa nie pracuje, paliwa nie podaje. No to logiczne, że nie odpali. <clears throat> No niestety. Takie rzeczy też się zdarzają. Co zrobić? Zobaczymy.
Ciekawe, czy cokolwiek się uda z tym zrobić, aż się boję. Aż się boję dotykać tego motocykla, naprawdę. Przyjechał kawał drogi, ale jak patrzę na to wszystko, to coraz większe wątpliwości mam, czy cokolwiek się uda z tym zrobić. No nic. Coś tam będziemy próbować pomału może. Ale słabo, słabo to ogólnie wygląda bardzo. Masakra. Tutaj to wszystko takie zaniedbane. Zawilgotnione. Oleju w oczku stoi na stopce centralnej na prostym. Oleju, tak jakby tam gdzieś coś troszkę na dnie było. Zbiorniczek popękany cały. I wszechobecna rdza. Wszędzie, wszędzie, wszędzie rdza. Wszędzie. Wszystko skorodowane. Amortyzator zardzewiały. Tutaj to wszystko zardzewiałe. Nawet ciężarki na kole zardzewiałe. Masakra. Masakra. Aż przykro patrzeć na takie coś. No niestety. No niestety. <clears throat> No słabo, słabo. No nic. A, najlepszego nie pokazałem. Jakby ktoś chciał sobie zaświecić lampkę nocną, to tutaj można sobie nią zaświecić. O, jest załącznik do lampki nocnej. Także jak jedziemy na jakiś biwak albo pole namiotowe, załącznik mamy gotowe, podłączamy cyk i możemy już działać. Tak to wygląda. No nic. Szkoda, szkoda. Ten ładny kolor akurat taki. Akurat w tym fajnym kolorze. No dobra. Działamy dalej, zobaczymy, co się z tego da zrobić.
Brak mi słów do tego sprzęta. Ale udało się go odpalić. Udało się odpalić. Patrzcie na to. Pyk. Pompa nie pracuje. Nic. Cisza. Ale teraz, jak tą wtyczkę odepnę, dam radę? Lewą ręką? Nie bardzo. No, nie masz. O. No, mi się rozłączyło. Dotknąłem ekranu i się wyłączyło. Wtyczka rozpięta. To najgrubsza taka chyba 14-pinowa. Zobaczcie teraz. Pompa pracuje. No proszę. Czek się świeci, ale działa. Odpaliła gadzina. Teraz podłączę kostkę. I wszystko jest ok. Oprócz tego, że świeci się czek. Cały czas. O. Jak zgaszę z podłączoną kostką, to wtedy czek zgaśnie, ale już nie odpali, bo nie chodzi pompa. Już się pomału dobieram do tej instalacji. Coś tu jest poknocone. Tak samo tutaj. Ta instalacja jest cała zardzewiała. W środku jest cała zgnita. Jeszcze no nie widziałem tak zaniedbanego motocykla i tak zardzewiałego i żeby tak wszystko było zgnite. To aż niewiarygodne. Sterowanie szybą nie działa. A jak odłączę kostkę? No. Nie, lewą ręką znowu nie rozłączę. O, ta bomba. O. Teraz? A teraz? Nie, też nie działa. Nie. W ogóle. Natomiast motocykl odpalił. Pracuje. Jako tako, ale pracuje. Zaworki słychać troszkę klepią.
Dobra, zgasimy go, bo szkoda. Szkoda czasu, benzyny i tego wszystkiego. Powiem wam szczerze, odechciewa mi się tego motocykla, im bardziej brnę w to wszystko. Jak widzę, jaki on jest zaniedbany. Jak widzę tą rdzę całą i to wszystko, to po prostu odechciewa mi się. Najlepsze jest to, że założyłem czachę. Podłączyłem żarówki tylko, żeby zobaczyć, czy świecą, i już nie odpalił tak samo. Także tu jest tak coś skopane z elektryką. Gdzieś robi zwarcie. Nie wiadomo gdzie. Nie chce mi się tego wszystkiego pruć, bo prawdopodobnie będzie trzeba pruć całą instalację tutaj, całą instalację pod zbiornikiem. Także mam chwilę wahania, że tak powiem. Nie to, że słabości, ale chwilę wahania takie, czy w ogóle się tym zajmować, bo naprawdę tutaj ciężka sprawa z tym motocyklem. Jak można doprowadzić do takiego stanu motocykl? To jest pierwsza sprawa. A druga sprawa, jak można kupić taki motocykl w ogóle, widząc, jaki on jest zaniedbany, w jakim on jest stanie. Nie wiem, czy ktoś nie widział, jak go kupuje, jak to wszystko tutaj wygląda. Nie wiem. W każdym bądź razie ja bym za ten motocykl, nie wiem, na części może 500 zł, nic więcej. Nic więcej, bo nawet ten silnik tutaj, tu chyba z tego silnika to jedynie skrzynia biegów i tyle się chyba nadaje. Chłodnica cała do wymiany. Wszystkie pokrywy zgnite. Tu aż zgniło. Tutaj silikon wystaje posmarowany. Oleju nie ma. W oczku w ogóle nie ma. Ktoś jeździ bez oleju. Praktycznie to wszystko jest tam tak zgnite, skorodowane, że ja się boję tutaj nawet podjąć tego, żeby cokolwiek tu ruszyć. Bo jak ja tutaj zacznę tą instalację grzebać, to się okaże, że jest cała instalacja do wymiany. A ja instalacji niestety nie mam. A taka instalacja też trochę kosztuje. Także tutaj jest problem. Jest problem niemały. No niestety. Niestety. Dobra.
Nie wiem, co byście zrobili z tym sprzętem? Reanimować to? Pruć tą instalację? Czy zostawić to? Pokażę wam ciekawy patent. O. Tutaj jest taka zaślepka, bo tu kiedyś były dziury. Nie wiem, czy to jest po jakiejś policji, czy po czymś. Blacha chycona na śruby. I tu ta zaślepka z drugiej strony. Wszędzie poklejone. Lampa poklejona. Tutaj wszędzie klej. Tu wszędzie klej. Tu wszędzie poklejone. Tu te zaczepy pourywane. Tutaj poklejone i puściło. O, puściło tam nawet. O. Wszystko lata. Nie wiem, ale naprawdę wierzcie mi, że mam ogromne wątpliwości, czy w ogóle się za to brać. To jest niewiarygodne po prostu, jak ten motocykl wygląda, jak to wszystko tutaj. Obrzydliwe, obrzydliwe. To jest taki, jakby to brzydko powiedzieć, patologiczny motocykl. Naprawdę. Jedynie tarcze nówki sztuki. O, tarcze są czegoś warte. Nic więcej. Nic więcej. Ja to przemyślę. Zadzwonię do właściciela, zapytam się, co on ma zamiar z tym robić dalej. Bo tutaj ciężka sprawa z tym, nie? Ciężka sprawa. Ciężka sprawa tutaj z tym cokolwiek zrobić, nie wiem. Dobra. Najważniejsze, że odpalił, a dalej będziemy myśleć. No szkoda, bo w takim ładnym kolorze, ten fajny sprzęt akurat, fajny rocznik. Najładniejsze chyba malowanie z tamtych lat. Piękny motocykl. Był kiedyś. Już nie jest. To taki już... Nie wiem, jak to nazwać. Nawet, powiem wam szczerze. Nie wiem. Co byście zrobili z tym motocyklem? Zastanawiam się, czy cokolwiek w ogóle z nim robić, czy lepiej go oddać właścicielowi i go zostawić tak, jak jest i niech sobie sam tam, nie wiem, niech go najlepiej zezłomuje albo sprzedam na części, bo to chyba do niczego więcej się niestety nie nadaje. Tak myślę, przynajmniej. Ja bym tak zrobił.
Wierzcie mi, że pierwszy raz mam takie <laughs> wahania, wątpliwości, co mam dalej zrobić, nie? Pierwszy raz, no jeszcze tak nie miałem, że jeszcze nie miałem przede wszystkim tak zaniedbanego motocykla. Jeszcze nie widziałem, żeby ktoś tak doprowadził do takiego stanu motocykl. Widziałem mnóstwo tych motocykli po służbach, ale nie widziałem, żeby on aż tak wyglądał źle. To prawdopodobnie to było po służbach chyba gdzieś w Anglii. Natomiast nic tu nie było robione oprócz tych dziur w czaszy. Wszystko jest w oryginale, wszystko jest tak jakby standardowe, cywilne. Zadupek jest cywilny, nic nie było ruszane, wszystko jest w oryginalnym kolorze, nie lakierowane. Także tutaj naprawdę nie ma się czego doczepić. Żadne plastiki nie były uszkodzone oprócz tych dziur w czaszy. Wszystko naprawdę w takim fajnym stanie. Nie ma tu żadnych dodatkowych regulatorów, jakichś cudów tam. Normalna, zwykła, cywilna wersja. Nie wiem, do czego te dziury tam były wycięte, czy to jakieś tam sygnały były, czy coś, nie wiem. W każdym bądź razie, no ciężka sprawa. Nawet tutaj zobaczcie, wszystko jest oryginał, nie? Ten przełącznik tutaj jest oryginał. Licznik jest taki w milach. Ciemno się zrobiło, musiałbym lampkę włączyć nocną. O, pstryk, jest, dobra. Zadupek jest oryginał. Nic nie wycinane. Wszystko w oryginalnym kolorze. Nic nie było lakierowane, nic nie było klejone. Zobaczcie, wszystko jest oryginał. Także naprawdę tutaj nie ma się do czego doczepić. Natomiast tu już jest rdza. Tu jest rdza. I całe takie jest to wszystko pobijane. Tu to samo. Wszędzie takie pobijane. Czacha popękana. Rama dobra. No ramę oglądałem tak z wierzchu, powierzchownie. No to rama jest ok, natomiast FJR-ki są bardzo twarde, nawet po kolizji główka ramy rzadko się zdarzy, żeby kiedykolwiek pękła. Natomiast tutaj od chemii aż to wygryzło całe, jest całe wygryzione, to aż na rękach zostaje takie siwe, jakby ten lakier wygryziony. Tutaj to samo, aż białe są te zaciski. Tutaj już wszystko wygryzione do zera przez chemię na myjni.
Także ciężka sprawa. Dobra, piszcie w komentarzach, ciekawy jestem, co tam ktoś zadecyduje, jak tam myślicie, czy się brać, czy oddać to jednak właścicielowi. Chętnie wysłucham opinii. Zobaczymy, jak tam ktoś, kto woli. Widzieliście, jak ten sprzęt wygląda. Pokazałem tam wcześniej silnik, tą pokrywę zaworów, te wszystkie opaski, listwę wtryskową i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście całe wtryski tutaj są do zrobienia. Listwa wtryskowa całkowicie do regeneracji, bo zaczyna głupieć, przerywa, gaśnie, za chwilę jakieś czary mary się dzieją, nie można tego wyregulować. Także tutaj znowu dodatkowa robota, znowu dodatkowe koszty. No zobaczymy. Chciałbym poznać Wasze zdanie na ten temat i zobaczymy, co z tego wyniknie. Dobra, to na razie pierwsza część. Jeżeli zdecyduję, że to robię, będę nagrywał dalej, ale wieje dzisiaj. Jeżeli zdecyduję, że będę kontynuował tą pracę tutaj przy motocyklu, to będę dalej nagrywał ten film. Dalsze postępy z tego motocykla. Jeżeli zdecyduję, że nie będę tego jednak nagrywał, nie będę tego robił, to nie będę dalej wrzucał filmów z tego, bo naprawdę aż mi serce boli, jak patrzę na tak zaniedbany sprzęt, tak zaniedbany motocykl. Dobra. Trzymajcie się, pozdrawiam i do następnego. Czekam na Wasze komentarze.
So dark and cold-hearted, I'm breathless to say the least.
Pozdrawiam, hej, hej.
So far from a superstar, and my daydreams are killing me. Feel like I'm losing my mind. I'm never feeling okay. Good days are so hard to find. Just help me numb all the pain. I'm only one step from dying. My angels keep it at bay. Can't blame the people for trying. Just let me fall to my grave. Just let me fall to my grave. To kill it. Losing my star. To kill it. Just let me fall to my to kill it. Losing my star. To kill it. Just let me fall to my grave. Heart fails under pressure. Wonder if these bad days will last forever.